Mimo poruszenia, które wywołał wpis Barbary Kurdej-Szatan o Straży Granicznej, sieć Play wyemitowała kolejną reklamę z jej udziałem. Telewizja Polska nie pozostawiła tego bez odzewu. Barbara Kurdej-Szatan jeszcze do niedawna cieszyła się ogromną popularnością wśród widzów T V P i nie mogła narzekać na brak propozycji. Regularnie pojawiała się w nowych produkcjach oraz gościła podczas największych wydarzeń stacji telewizyjnej. Niestety chwila uniesienia w mediach społecznościowych kosztowała ją utratę pracy. Mowa tu o szeroko komentowanym wpisie, jaki udostępniła na Instagramie. Aktorka opublikowała nagranie wideo, na którym udokumentowano, jak strażnicy graniczni przepychają się z migrantami. Z oddali wszystkiemu przyglądały się dzieci, które wręcz zanosiły się płaczem. Gwiazda za pomocą szeregu niecenzuralnych słów opisała emocje, jakie się w niej zrodziły po obejrzeniu materiału. Kurdej-Szatan zszokowała dużą część opinii publicznej, która nie szczędziła słów krytyki pod jej adresem. Wpisem w krótkim czasie zainteresowała się prokuratura, która postanowiła wyciągnąć konsekwencje. Wszystkiemu przyglądał się również Jacek Kurski, który w oświadczeniu zamieszczonym na Twitterze zdradził, że aktorka nie pojawi się więcej w serialu M jak Miłość. Nieco inaczej zareagowała na ten wpis sieć Play, z którą Basia współpracuje już od kilku lat. W oficjalnym komunikacie wyjaśniła, że odcina się od wulgaryzmów i mowy nienawiści, niemniej jednak nie planuje zakończyć z nią współpracy. Nie trzeba było długo czekać na potwierdzenie tych słów. W mediach właśnie ukazał się nowy spot reklamowy popularnej sieci komórkowej, w którym oczywiście nie mogło zabraknąć gwiazdy, a nawet dwóch, ponieważ produkcja postanowiła ją sklonować. Telewizja Polska nie pozostawiła tego bez odzewu. Na stronie internetowej t v p kropka info kropka p l pojawił się artykuł, którego autor zarzuca sieci że ta wynagradza ją za skandaliczne zachowanie w mediach społecznościowych. Okazuje się również, że Play przesłało portalowi oświadczenie, w którym zapewniało, że aktorka jedynie gra powierzoną jej w reklamach rolę. W sieci cały czas przybywa komentarzy oburzonych internautów, którzy podzielają zdanie T V P. A wy jakie macie zdanie na ten temat?